Witajcie. W tej części wideoporadnika zajmiemy się pozycją Nachuo sogi. Jest to pozycja, która jest dłuższa o długość stopy od pozycji gunnun sogi, natomiast ma dość podobne proporcje. W tym poradniku, w tym odcinku dowiecie się, jakie najważniejsze parametry ma mieć ta pozycja, ponieważ ona będzie się pojawiała w kilku układach, zarówno uczniowskich, jak i mistrzowskich.
Pozycja Nachuo sogi dużo się nie różni od pozycji gunnun sogi. Jest ona o stopę dłuższa, ale wszystkie inne parametry pozostają bez zmian. Tylnia noga prosto w kolanie, przednia noga zgięta, tylnia stopa ustawiona pod kątem 25 stopni w przód. Najczęstszymi błędami w pozycji Nachuo sogi jest jak w gunnun sogi trzymanie przedniej nogi wyprostowanie w kolanie, tylnej stopy odwodzenie mocno do boku, trzymanie nóg na jednej linii, co powoduje, że pozycja jest za wąska, lub trzymanie tych stóp za szeroko, co powoduje, że pozycja jest za szeroka. To by było na tyle i do zobaczenia następnym razem.